Dzień dobry, prosto z Kenii, z miasta Nairobi, stolicy kraju. Zatrzymuję się tutaj na 2 dni. Obejrzę tutaj, co się dzieje. Moje pierwsze wrażenia z Kenii są na razie takie, że tutaj w przeciwieństwie do innych krajów Afryki, które odwiedziłem wcześniej, tutaj w miarę spokojnie i nikt nie zaczepia, nie ma jakiejś przemocy widocznej, nikt niczego nie chce, nikt się za bardzo nie gapi, więc taki jest początek. I teraz idę zobaczyć kilka atrakcji w tym mieście, a później też udam się na takie mini safari tutaj do Parku Narodowego. Tutaj cały czas spędzam w centralnej dzielnicy biznesowej CBD. Tutaj najwięcej się dzieje, tutaj jest najwięcej hoteli. Jest też lepsza dzielnica Westlands, trochę bardziej na północ, ale ja stwierdziłem, że tutaj jest najwięcej rzeczy i tutaj najwięcej można znaleźć też restauracji i też komunikacyjnie jest tu dobrze. Przyjechałem z lotniska Matatu, czyli autobusem, właściwie dwoma, bo musiałem po drodze się przesiąść, ale oni to wszystko mi pomogli, powiedzieli, co mam zrobić, więc nie było żadnego problemu. I teraz spróbuję dokładnie tak samo wrócić na lotnisko też, jak będę stąd się już wypuszczać dalej. A to jest szczyt centrum konferencyjnego. Tutaj jest widokowa taka platforma. Zobaczyłem pierwsze piętro, trochę byłem rozczarowany, bo było wszystko odgrodzone daleko, ale tutaj tajemnicze są jeszcze schodki na samą górę. Można zobaczyć stąd całe Nairobi. A młodziutkie miasto to jest. Założono przez kolonizatorów. Tutaj przenieśli stolicę z Mombasy. W centrum samym kilka wieżowców widać. Tutaj preferowaną formą płatności jest M-Pesa, to jest taka skrzynka, skarbonka elektroniczna, gdzie przelewa się pieniądze i wszędzie się płaci, to się podaje taki numerek, ale ja wprawdzie założyłem sobie już to konto, bo kupiłem kartę SIM, ale widzę, że w wielu miejscach można zapłacić gotówką wciąż albo zwykłą kartą, a gotówki tak za bardzo nie przyjmują. To miasto zostało założone pod koniec XIX wieku przez Brytyjczyków na terenach Masajów. Tutaj prowadzili oni, to była oczywiście brytyjska kolonia, dlatego te pozostałości, ślady po Brytyjczykach widać tutaj na każdym kroku i dlatego też każdy mówi tutaj po angielsku, zresztą to jest język też, żeby porozumieć się z innymi mieszkańcami innych krajów Afryki, tutaj lokalnie.
A szczerze, tu nie ma może za dużo do zobaczenia, bo to nie jest historyczne miasto, więc tutaj bardziej jako hub przesiadkowy. Tutaj jest lotnisko międzynarodowe i tutaj jest też jedna z siedzib ONZ-u, więc bardziej takie biznesowe miasto, można powiedzieć. A ponieważ to miasto jest położone znacznie wyżej niż wschód, niż wybrzeże, dlatego tutaj jest taki w miarę przyjemny chłód. Dlatego też ludzie są tak dosyć <laughs> grubo ubrani. Powiem szczerze, że nikogo nie widziałem nawet w krótkich spodenkach tutaj. Ja dzisiaj pierwszy raz założyłem jako jedyna chyba tutaj osoba. Myślę, że to będzie trudniejsze w tej muzułmańskiej części, ale to dopiero się okaże. Dzisiaj jestem w Nairobi, a właściwie w Parku Narodowym. To jest park, który jest położony zaledwie 6 km od centrum, dlatego bardzo łatwo się tutaj dostać i właściwie może być to jedyna szansa, żeby tutaj poobcować trochę ze zwierzętami, udać się na safari, jeżeli ktoś nie chce jechać bardzo daleko. I dla mnie jest to duży plus, dlatego że można dołączyć tutaj do takiego safari zorganizowanego. Ja właśnie jestem na takim safari, trzy inne jeszcze osoby plus kierowca łamany przez przewodnik. Po prostu zarezerwowane dzień wcześniej, a tak tutaj wszyscy robią, jakieś 10 samochodów tutaj krąży po całym terenie. Teraz tutaj jest przerwa, to jest miejsce postojowe, gdzie można tutaj takie na piknik, to z toaletami. Tu jest trzeba uważać oczywiście na małpy, które tutaj porywają jedzenie i inne rzeczy. Tak, dla mnie to jest dobra okazja, żeby tutaj pojechać na safari, dlatego że ja się nie wybieram w inne miejsca, do innych parków narodowych, dlatego że no, trzeba poświęcić kilka dni na takie większe wyprawy, ja nie mam aż tyle czasu, więc to jest bardzo fajna rzecz, że tak blisko miasta, 7 km zaledwie od centrum Nairobi, 117 chyba kilometrów kwadratowych ma ten park. Można zobaczyć sporo zwierząt, może nie jakieś super ilości, ale całkiem, całkiem przyzwoicie to wygląda. I od razu na dzień dobry pojawił się od razu lew, więc to było już bardzo <laughs> duży plus i dobra zapowiedź tej całości.
By the shape of their mouth, okay? They have wide mouth for na mbili. Kuna kichwa inatembea.
Jedynym wyjątkiem jest to, że tutaj nie ma słoni, więc zaraz się udamy do innego miejsca, żeby te słonie zobaczyć. Takie sanktuarium i też sierociniec dla zwierząt. To są osobne miejsca. Kenia jest bardzo nowoczesnym państwem pod tym względem, że tutaj bardzo mało można gotówką rzeczy płacić i nawet wejście do parku tylko można opłacić kartą, ale wbrew temu, co jest napisane na stronie, nie tylko przez stronę dla parków i takiego e-Citizena, który tutaj mają taki system do płatności, można też zapłacić na miejscu za ten park. Oczywiście dodatkowo płaci za kierowcę i wejście do tych pozostałych sanktuariów ze zwierzętami.
Is young. So look at the shape of the mouth, adapted for grazing on short grasses. And they mostly spend most of the time just
A ten samochodzik wygląda tak, taki busik właściwie z otwieranym dachem, bo nie można wychodzić podczas tego safari na zewnątrz, więc wszystko ogląda się z wysokości przez ten otwierany dach. Oczywiście są też tutaj inne takie jeepy 4x4, ale ten całkiem się dobrze tutaj sprawdza. My wyruszaliśmy rano o 5:30, był już kierowca w hotelu i o 6:00 się zaczęło. To było właśnie dobre, bo zanim tutaj wszyscy przyjechali, to już zdążyliśmy właśnie między innymi tego lwa zobaczyć.
Giraffe.
A na skraju parku znajduje się tutaj sierociniec dla małych słoniątek i zaraz zobaczymy, jak to miejsce wygląda. Można zaadoptować sobie zwierzątko małe. Oczywiście zostanie tutaj na miejscu. Można też, widzę, tutaj zatrzymać się na noc, ale tutaj, żeby dojechać z południa parku, to zajęło prawie godzinę, więc nie jest to taka prosta sprawa.
With the wild animals will always want to migrate or relocate from one place to the other in search of them when they come to the nursery. And these names will aid to get close to his token because too much of strange noise.
Więc to miejsce jest otwarte tylko godzinę dziennie, między 11 i 12. To jest sierociniec, okazuje się nie tylko dla słoni, ale też dla zebr czy jednorożców i właśnie tutaj trwa takie show. Cóż, no wygląda trochę sztucznie, wszystko jest zaaranżowane, natomiast sądząc po reakcjach ludzi tutaj, którzy przyjechali to zobaczyć, to są zachwyceni. No ale ewidentnie jest to show pod turystów, z tym, że oczywiście te pieniądze, które tutaj oni zarobią na biletach wstępu, to idą na żywienie i wychowanie tych zwierząt, dlatego że tutaj one przez jakiś czas młodości przebywają z dorosłymi, cały czas śpią z ludźmi i dopiero potem są przystosowywane do życia na wolności, są zabierane stąd do parków narodowych. Okej, można przyjechać, zobaczyć, ale nie jest to chyba jakoś taka atrakcja numer jeden.
Times. That is why we do not allow the public to get close to his tokens. Their lifespan of the rhinos is between 35 to around 40 years for the black rhinos. White rhinos will live a little bit longer, between 40 and 45 years. That is the lifespan of a rhino. So before we start talking about the elephants, if there are any questions.
Większość tych wycieczek działa według tego samego schematu, odwiedzają prawie zawsze te miejsca. No to jest dobry pomysł, jeżeli się nie ma nic zorganizowanego inaczej, szczególnie jeśli się jest w mniejszej grupie albo jest się solo, więc to jest jedyne sensowne rozwiązanie na taką przygodę tutaj w Kenii. Okej, chyba zmieniłem trochę zdanie po zobaczeniu słoni, które tutaj jedzą mleko i też kąpią się w błocie i to chyba jest najfajniejsze z tego wszystkiego.
Month old. History similar and to that one of Olombi. Rangers, while on a patrol, they overheard a young an area called Ritu within Samburu, when she was about 6 months old after having been separated from her family by human beings.
I chyba zaadoptuję sobie takiego słonia na rok za $50. Myślę, że to jest super pomysł. A każde to zwierzę jest uratowane albo z jakiegoś wypadku, albo ponieważ rodzice tego zwierzęcia zginęły i zostało samo, więc tutaj przybywa jakby odtraumatyzować się.
Right now, 3.5 years ago.
I zależy, po kilku latach wychodzi stąd na wolność.
Leaves of the acacia. And the acacia tree to the people who use the herbalist is one.
I na koniec jeszcze centrum karmienia żyraf. Tutaj one przychodzą, dostaje się pojemniczek mały i właśnie się je karmi. Tutaj one są bardzo, bardzo głodne i całe to trawę i coś jeszcze tutaj jedzą z tego pojemniczka.
Can
That's why it's almost impossible to tame a zebra. But back in the early 1900s.
Próbowałem w ostatniej chwili kupić bilet na pociąg do Mombasy, ale oczywiście czekałem, zwlekałem do ostatniej chwili i się okazało, że wszystkie miejsca są wyprzedane, więc wróciłem na lotnisko i do Mombasy wybiorę się samolotem. A jedyny plus jest taki, że to potrwa dosyć krótko, więc 30-40 minut chyba taki lot trwa, a pociąg to jest 5-6 godzin, więc różnica jest dosyć spora. Dzisiaj mój pierwszy dzień w Mombasie. A mój głos się zmienił dlatego, że tutaj przez klimatyzację niestety się rozchorowałem, więc trzeba z tym uważać. Różnica temperatury jest szalona. Ale jak tylko wylądowałem tutaj w Mombasie, ale to właściwie wcześniej jeszcze na lotnisku, przypomniał mi się film Raj Miłość o tym, jak turyści tutaj z Europy przyjeżdżają na seks turystykę. I tutaj widziałem na lotnisku takie sceny właśnie, gdzie starsi panowie, Anglicy głównie z takimi młodymi Kenijkami, tutaj nie wiem, czy zapraszają je do Anglii, czy jak to tak wygląda, ale po prostu skojarzenie jest ewidentne. A za mną bardzo znany symbol tutaj Mombasy, kły słonia, które zostały postawione z okazji tutaj przyjazdu księżniczki Małgorzaty, jeżeli pamiętam dobrze. Teraz tutaj po prostu jest taki symbol przy jednej z głównych ulic centrum Mombasy. A miasto tutaj, Mombasa, ale też wybrzeże, jest centrum kultury Suahili, czyli takie połączenie kultury afrykańskiej z kolonizatorami, kulturą kolonizatorów, ale tą zza oceanu, czyli z Omanu. Tutaj mieszały się rasy Teraz mamy taką mieszankę. Przyleciałem tutaj wczoraj z Nairobi. Próbowałem kupić bilet wprawdzie na pociąg, ale zwlekałem do ostatniej chwili i to się nie udało. Także przyjechałem tutaj na lotnisko. Poszedłem z lotniska do matatu, czyli do takiego busika i w niecałą godzinę dotarłem do miasta. Straszne korki. To miasto ma zupełnie inny klimat niż Nairobi. Tutaj widać taką większą historyczność tego miasta. No ale też pogoda jest zupełnie, klimat jest zupełnie inny. Tutaj jest wilgotność powietrza strasznie wysoka, więc 2 minuty spaceru i jest człowiek już mokry. Ale przed chwilą, przed południem padał nawet deszczyk tutaj odświeżający chwilę, więc akurat jedyny plus tego wszystkiego. Nie widać tutaj zbyt wielu turystów w Mombasie. Myślę, że większość od razu udaje się w kierunku oceanu, a ja tutaj taki mały rekonesans, zanim ruszę w inne części jeszcze Kenii. A właściwie jedyną taką atrakcją o charakterze historycznym jest tutaj Fort Jezus zbudowany w XVI wieku przez Portugalczyków. Obawiam się, że dzisiaj to miejsce jest zamknięte, ale przynajmniej można obejść je dookoła i zobaczyć tutaj jedyne takie centrum turystyczne, wydaje mi się, gdzie się gromadzą jakieś takie miejsca. A jeszcze jedną rzecz, którą musiałem tutaj ogarnąć, to kupić krem, właściwie spray na przeciwko komarom, bo tutaj może być trochę niebezpiecznie nad morzem, nad oceanem. A wprawdzie tutaj w hotelu nie poczułem żadnych komarów, nie ma też moskitiery, więc chyba po prostu w tym hotelu ich nie ma, albo dlatego, że jest troszeczkę oddalony od morza, albo dlatego, że jest trochę wysoki ten budynek, więc może dlatego tutaj nic takiego nie ma, ale lepiej być ubezpieczonym. Ja stosuję właśnie taki krem albo spray plus moskitierę. A zauważyłem tutaj, żeby nie do końca ufać mapom google'owym, dlatego że na przykład było napisane, że ten fort jest przez weekend zamknięty, a tymczasem jest czynny codziennie. Są też podane nieprawidłowe ceny, wejście jest znacznie tańsze. I jeszcze jednej rzeczy się nauczyłem, bo tutaj teoretycznie wszędzie kupuje się bilety z e-Citizenem, taką stronę internetową, trzeba założyć konto, coś podobnego jak w Polsce są takie usługi też elektroniczne. Tutaj też się kupuje teraz bilety przez ten portal, ale już drugi raz tutaj w Kenii po prostu dałem gotówkę i nie wiem, czy oni to kupują z własnego konta, czy jak. Także nie jest to do końca potrzebne. Właśnie ktoś mi zaproponował, żebym taką sobie kozę kupił, bo one sprzedawane są tutaj na ulicy żywe. Się pytam, no co miałbym z nią niby zrobić? On mówi, że oni ją zabiją i wszystko rozdam tutaj potrzebującym. Więc taki sposób myślenia też tutaj funkcjonuje.
A na ulicach można zobaczyć bardzo różne twarze, nie tylko afrykańskie. Tutaj te widać wpływy z Azji i z Bliskiego Wschodu są widoczne i są twarze takie bardziej arabskie i hinduskie. Też widać tutaj panów w takim nakryciu typowym z Omanu wszędzie. Dzisiaj przedpołudnie spędzam tutaj w centrum Mombasy, głównie na Starym Mieście. Są takie wąskie uliczki przy samym porcie. Tutaj można zobaczyć takie życie zwykłych ludzi. Stare domy obok nowych. Tutaj są duże takie kontrasty. Też fajny jest bazar już troszeczkę na skraju Starego Miasta z przyprawami. Tam już oczywiście handlarze niektórzy są wyszkoleni po polsku i chcą sprzedawać rzeczy po polsku. Jak się dowiedzą, że ktoś jest z Polski, właśnie pan chciał mi wcisnąć 4 kawy, ale starczyło mi pół kilo, bo to i tak jest dosyć duża waga.
I to już wszystko, jeżeli chodzi o ten odcinek z Kenii. Zapraszam też do obejrzenia innych relacji z podróży po mniej lub bardziej oczywistych miejscach.